Użyję moich ulubionych lodów Baskin Robbins jako bazy do moich pierwszych lodów. Jedna gałka wystarczy, a żeby dać dziewczynom nauczkę, dodam do nich rybę z puszki. Co za smród. Na sam widok robi mi się niedobrze. Zobaczymy, jak te złodziejki poradzą sobie z takim zadaniem. Dorzucę jeszcze troszkę cebuli. Już mam gęsią skórkę. Wlewam to teraz do specjalnej maszynki do robienia lodów. No to jest coś. A gdyby tak dodać do tego wodorosty? Nie mogę się doczekać, żeby zobaczyć miny dziewczyn. Jestem pewna, że im szczęki opadną. No dobra. Przy drugim deserze okażę litość i zrobię fajny owocowy rożek. Przecież wszyscy uwielbiają jabłka i banany. Och, co za zapach. Niech dziewczyny się nim cieszą. Posypię lody wiórkami czekoladowymi. To im się spodoba. Gotowe. Dziewczyny, chodźcie. Mogę być pierwsza? Mhm. Śmiało, dawaj. Wow, ten rożek wygląda przepysznie. Mam szczęście. No i jak? Smakuje ci? Tak, bardzo jestem zachwycona. To jest niesamowite. Palce lizać. Pyszności. Widzę. Dzięki, Suzy. Teraz twoja kolej, Kate. No nareszcie. Mam nadzieję, że mi też się poszczęści. Oj, te lody nie wyglądają jak twoje. Fu, to obrzydliwe. O, mam pomysł. Cokolwiek wymyślisz, musisz to zjeść. A tak, dlatego zrobię to szybko. Hop! Tadam! Teraz najważniejsze jest, żeby to przerzuć. O mamo, mam mdłości. Uff. Zamarzam. Wyglądasz jak bryła lodu. Wiem, wymyśliłam coś. Mam ciepły szalik. Pomoże ci się rozgrzać. Dziękuję bardzo. Teraz jest o wiele lepiej. To było całkiem zabawne. W drugiej rundzie dziewczyny nie zamarzną, nawet gdyby bardzo chciały. Ponieważ zamierzam dodać do lodów super ostre papryczki i salami. To będzie ognista bomba. Wszyściutko mieszamy. Spróbuję. Ojej, miałam rację. Jest jeszcze fajniej niż myślałam. Dobra. Jesteście gotowe? Nalewam masę do maszyny. Rożek wygląda naprawdę słodko. Jeśli nie wiesz, co jest w środku. Posypię lody orzeszkami ziemnymi, nikt nie będzie niczego podejrzewał. Mam jednego. Teraz wezmę lody czekoladowe. Dodam słodkiego pączka. No i troszkę syropu czekoladowego. Mmm, to będzie pyszne. Wyszły mi takie różne rożki. Zobaczymy, komu się poszczęści. A wiórki kokosowe dopełnią ten pyszny smakołyk. Mogłabym sama to zjeść. Gotowe.
Wow, myślę, że tam jest coś pysznego. Boję się, może ty zaczniesz. No dobra, życz mi powodzenia. Powodzenia. Wygląda niecodziennie. Musi być pyszne. Niesamowite. O nie, czekaj. Moje usta płoną. Ale ostre. Ogień. Pomocy! Nie mogę tego powstrzymać. Spalisz to miejsce. O mój Boże, czy ja jeszcze żyję? Chyba tak. Zobacz, co zrobiłaś z moją twarzą. Ojej, przepraszam. Nie chciałam. No wiesz. Ale dostaniesz pyszne lody. O dobra, wybaczam ci. Dzięki tobie wiem, że dostałam pyszny smakołyk. Co się stało z moim rożkiem? Roztopił się. Ups, przepraszam. Okej, czas zabrać się do pracy. Tym razem zrobię super mega fajnego burgera z lodami i frytkami. Ale dodam jeszcze oliwki. Przepraszam, dziewczyny, ale nie mogę tego zrobić bez zabawy. A żeby zaskoczyć wszystkich, posypię rożek ziarenkami kawy. Nie wiem, czy to będzie dobre. Przekonamy się. Chociaż nie sądzę. Co włożyć do drugiego rożka? Hmm, zobaczmy. O, myślę, że kaktus będzie idealny. To świetny pomysł. Dorzucę też troszkę gorzkiej zieleniny i surowe jajka. To będzie przezabawne. Trzymajcie się, dziewczyny. Czeka was nie lada gratka. To najlepsza kombinacja, jaką kiedykolwiek wymyśliłam. <laughs> Super. Dorzucę jeszcze kilka robaczków. Fu, nigdy w życiu bym tego nie tknęła. Znam wyliczankę. Ty zaczynasz. Dobrze. Ojej, co, czy to robaki? To straszne. Zdecydowanie tego nie zjem. Chcesz trochę? Żartujesz sobie? Zabierz to. Nie poddawaj się. No dobra, muszę to zrobić. Fu, to obrzydliwe. Wpełzają mi do ust. Spróbuj je przerzuć. To może pomóc. No, brawo. Z czego się śmiejesz? Teraz twoja kolej. Dobra, dobra, nie obrażaj się. Żadnych robaków, więc mój rożek chyba jest w porządku. Spróbuję. Kawa? Interesujące, ale ogólnie takie sobie. Czuję czekoladę. Co? Ja też chcę. Trzymaj. <laughs> Haha, żartowałam. To przecież challenge.
Mam niesamowity pomysł na tę rundę. Dziewczyny będą w szoku. Kulka lodów plus niebieska galaretka i ostrygi. Co o tym myślicie? Ja uważam, że to rewelka. Nie mogę się doczekać, aż dziewczyny to zjedzą. Dobrze, że ja nie muszę tego próbować. Ale będę miała niezłe show. A co jeśli dodam troszkę błotka? Mogę sobie wyobrazić, jak będą reagowały. Fu. No trzymajcie się, dziewczyny. Następny lód będzie jeszcze gorszy. Do gałki lodów dodam coś takiego. Co my tu mamy w koszu na śmieci? Akurat wczoraj zjadłam banana i została mi skórka. Świetny pomysł. Dorzucę ogryzek jabłka. No i zaleję to wszystko mlekiem, żeby nie śmierdziało. Ale nie sądzę, żeby to pomogło. To naprawdę cuchnie. Dodam też posypkę z groszku. To będzie obrzydliwe. Wygląda tak sobie. Zabierajcie to szybko. Nie ma tu czym oddychać. Ciekawe, komu się poszczęści. Pozwolisz, że zacznę? Nie, nie, moja kolej. Uwielbiam lody. Tylko nie z błotem. Sama się prosiłaś, no to teraz jedz. Ale za co? Fu, to obrzydliwe. Nigdy więcej tego nie powtarzajcie. Będę to teraz żuć i udawać, że to się nigdy nie wydarzyło. Wow, co za ubaw! Lepiej jedz swoje, dawaj. Skoro ty nie masz szczęścia, to znaczy, że ja je mam. Pyszności? No nie wiem. Do bani, nie tak się umawiałyśmy. Trzeba będzie to zjeść. Fu, jak to śmierdzi. Suzy, co ty tam włożyłaś? Ha, masz! Dostałaś nauczkę. Szkoda, że nie widzisz swojej miny. Co ja tu mam? Sprawdźmy. Pizza! O rety, jestem taka szczęśliwa. Zobaczmy, co ja mam. Kurczę, co to jest? Ochyda! Wow, wygrałam główną nagrodę. Taka pizza! Niewiarygodne. Musi być pyszna. A, chyba się pomyliłam. Co to jest? Jakieś nieporozumienie. Owoce morza? Muszę się ich pozbyć. Wyrzucę je. Ej, uważaj!
Nice.
Gotowe. Przepraszam, nie chciałam. Ale może chcecie kawałek? Dobra, pora na jedzenie. O fuj, to jest obrzydliwe. Ble, ochyda. Ej, co z tobą? Masakra, ale wiem, co zrobię. Oderwę ten kawałek od tak. Nadzienie jest okropne, ale ciasto mi smakuje. Świetnie. No i to właśnie zjem. Pyszka. Niam, niam.
Awesome!
Co? I nawet się nie podzieliła. Lepiej otwieraj swoją. Jaka pyszna pizza! Idealna. Z pepperoni i serem. Mmm. To najlepsza pizza na świecie. Uwielbiam ją. Jak apetycznie to wygląda. Daj trochę. Rzeczywiście jest taka, jak mówicie, palce lizać. I po wszystkim. Lepiej jedzcie swoją. No dobra. Co to jest? Zamrożone nie wiadomo co, okropieństwo. Podgrzejcie mi ją.
What?
Chyba śnisz. No to zawołam kelnera. Szybciej do mnie. Wow. Mogę sobie na to pozwolić, jestem bogata. Proszę to załatwić szybko.
Oh my.
Świetny pomysł. Tak, a stać mnie na jeszcze więcej. No co tam? Gotowa? Czekam. Proszę mi to elegancko podać. Przecież nie będę jeść ze stołu.
Yummy.
Nie obejdzie się bez serwetki. Tak. Oczywiście będę jadła złotymi sztućcami. No i jak to smakuje? Koszmarna, obrzydliwa, marna pizza. Jak w ogóle można to jeść? Hmm. Dziewczyny, ja pierwsza. Co to jest? Makaron? To nie będzie smaczne. Dodam keczupu. Wymieszam go z makaronem. No, wiele lepiej. Pyszności. Ochyda. Wspaniały makaron, przepyszny. Jestem bardzo zadowolona. Podnieś swoją pokrywkę. Okej. O nie, znowu to samo. Cytryna i owoce morza. Najgorzej.
Hmm.
Nie mogę tego znieść. Co to ma być? Jakieś obrzydlistwo.
Okay.
No dobra, chociaż spróbuję. Nawinę makaron na widelec. A teraz będę musiała zjeść to paskudztwo.
Hmm.
Mam pomysł. Ej, zobacz.
Oh my god.
Mam tu propozycję.
Hey.
Zamieńmy się. Nie, dzięki. Chociaż... No dobra, ja oddam ci ten, a ty mi dasz swój. Super. O tak, właśnie tego mi było trzeba. Taki makaron to ja lubię. Raj dla podniebienia. Bellissimo.
Oh my.
A teraz czas na małże. Mmm.
Mmm.
Po co mi te pałeczki? Szybciej zjem rękami. Ja też tak chcę.
Oh.
Skoro nikt się nie interesuje kasą, to wezmę ją sobie. Co tu jest? Ja zobaczę pierwsza. Co to takiego? Nie mam pojęcia.
What?
Nie masz pojęcia? Daj mi to, pokażę ci.
Okay.
Patrz. Otwórz torebkę.
Teraz wsyp do wody. Porządnie zamieszaj. I proszę bardzo, świetna kawa gotowa. Smacznego! Dziwny napój, nie pachnie zbyt ładnie. Fuj, jaka ohyda! Co za ubaw! Pij, pij na zdrowie! Serio? Nie chcę tego pić. A co my tam mamy? Gdzie? Nie widzę. A teraz mała sztuczka. Tam przecież nic nie ma. I tu też nic nie ma. Mam pusty kubek. Wypiłam wszystko, teraz wy. No właśnie na to miałam ochotę. Moja ulubiona kawa z bitą śmietaną. Jest naprawdę dobra. Pychotka. Śmietankę też dojem. Ale fart. Ciekawe, co ja mam. Wygląda ładnie, ale to chyba jakiś dziwny napój. No i do czego służy ta serwetka? Chyba wydmucham w nią nos. Do czego innego miałaby służyć? Fu, po co to robisz? Jakaś dziwna rzecz. Co to ma być? Dobra, spróbuję. Co za paskudztwo, jakie twarde. Nie chcę tego. O, a co my tu mamy? Jakiś słoiczek. Czuję zapach. A, a psik! Fu, co to za proszek? Jesteś przezabawna. Rety, dziewczyny, z czego się śmiejecie? To przecież cynamon. Hmm. Dobra, mimo wszystko spróbuję tego napoju ze złotego kubka. Smakuje dosyć wyjątkowo. Wypiję do dna.
What?
Co? Masz złote zęby? Wow, kawa dla bogaczy czyni cuda. Okej, a teraz wezmę szklankę wody i wypłuczę usta. To właśnie się robi po wypiciu złotego napoju. Gdzie mam wypluć wodę? O, tutaj. Porażka to obrzydliwe. Tak o wiele lepiej. No ciekawe, co dostałam.
Mmm, yummy.
Wow, pysznego burgera, hurra! Ojej, jakiś dziwny burger. Zobaczmy. Złoty burger idealny dla mnie. Rety, co się dzieje? Co na mnie leci? Jakie dobre, jakie pyszne! Ten burger jest niewiarygodny. To było niesamowite. I na koniec? Fu, zaraz zemdleję. O, mam tu jakiś odświeżacz powietrza. Nie zaszkodzi. Dlaczego to robisz? Co? Jedz już swoje. Co za wychowanie. A mój burger jest do bani.
Nie chce mi się go jeść. Hmm. Ale mam pewien pomysł. Dobra, dodam keczupu i musztardy. Tak porządnie. Świetnie. Dzięki temu będzie smakować o wiele lepiej. To jest taki burger, jak lubię. Jest całkiem smaczny. Zjem do ostatniego okruszka. Zjadaj swojego.
Okay.
Ależ oczywiście. Dwa razy powtarzać nie trzeba. Wiem, jak go zjeść. Mam kelnera. Będę potrzebowała rękawiczek, żeby nie ubrudzić rąk. To wszystko, możesz iść. Wspaniały, złoty burger. Właśnie to, na co miałam ochotę. Jest pyszny. Uwielbiam taki, jest doskonały. O tak, tak.
Hmm. Hey.
Ej, tym razem ja zaczynam. Zobaczmy, co tu jest. O tak, pyszny pączek. Pyszny, nadgryziony pączek. Lukier się troszkę wykruszył, ale nadal jest słodki, kolorowy i taki fajny. Ble, jak można to jeść? To jest tak dobre, że aż mnie ucho zaswędziało. Sprawdźmy, co ja mam.
Mmm, yummy.
No nieźle, ale czegoś tu brakuje. Kelner, szybko do mnie. Potrzebuję widelca i noża. Dziękuję. Dobrze, jest serwetka, są sztućce. Możesz iść.
Okay.
Chyba nie myśleliście, że będę jadła pączka rękami. Przecież nie zniszczę sobie manikiuru. Spróbuję. To jest naprawdę dobre. Pyszności. Nie mogę się opanować. Chcę go zjeść do ostatniego kawałeczka.
Oh my
To ona tak umie? Zjadłabym jeszcze dziesięć takich. No dobra, jedz już swojego. Ojej, jaki piękny!
Wow.
Dostałam super pączka. Co za nadzienie!
Oh.
Bingo.
Złoty dżem w pączku jest piękny, a jaki smaczniutki! Palce lizać. Dobrze, że to mi się trafił. Jestem w siódmym niebie. Pyszniutki pączek.